Hejka kochani, e, przychodzę dzisiaj do Was z filmem dotyczącym postu na sokach, jak już pewnie widzicie po tytule, e, w którego właśnie trakcie jestem, który teraz przeprowadzam. I chciałam trochę poopowiadać, jak ja się czuję, co się dzieje i w ogóle o co chodzi z tym postem na sokach. E, więc tak, jeżeli chodzi o to, czym jest post na sokach, to jest to post, podczas którego pijemy tylko soki, świeżo wyciskane soki z owoców bądź też warzyw, ewentualnie wodę, można się też wspomagać ziołami lub też nalewkami ziołowymi, natomiast podstawą są świeżo wyciskane soki, które zawierają w sobie masę, masę i jeszcze raz masę witamin, składników odżywczych i różnych minerałów, a do tego są silnie detoksykujące i bardzo wzmagają proces oczyszczania i detoksu organizmu. Dlatego właśnie post na sokach. Takie soki najlepiej jest wyciskać tuż przed wypiciem, bądź też rano na cały dzień. Tak też robię. Czasami chyba z jeden raz zdarzyło mi się wycisnąć sok na dwa dni, dlatego że nie miałabym potem możliwości. I wydaje mi się, że to jest taki maks, kiedy ten sok jeszcze zawiera w sobie te wartości odżywcze. E, oczywiście nie pijemy soków sklepowych, które niestety są pasteryzowane i zawierają w sobie często jakieś konserwanty lub też dodatek cukru. E, tylko takie świeżo wyciskane, domowo zrobione przez nas. No, ewentualnie kupione świeżo wyciskane gdzieś w jakimś e, barze sokowym są takie. E, także to też może być. Natomiast wydaje mi się, że na dłuższą metę e, nikt nie miałby funduszy, żeby codziennie takie soki sobie kupować, więc jednak e, wyciskanie w domu jest jak najbardziej e, w porządku i jak najbardziej fajne. E, ja też potem powiem a propos tego, jeżeli ktoś nie ma wyciskarki, bo ja na przykład nie mam wyciskarki, a jestem na poście sokowym, więc da się, absolutnie się da. Jeżeli macie oczywiście na to przestrzeń, aczkolwiek widzę z doświadczenia, że nie zajmuje to też tak dużo czasu, więc można to zrobić. Ym... I chciałam tak trochę opowiedzieć yy, właściwie, co się ze mną dzieje. Yy, dzisiaj jest mój dwudziesty dzień yy, tego procesu oczyszczania. Yy, piję soki z cytrusów, głównie z pomarańczy, czasami z jakimiś dodatkami grejpfruta lub też cytryny. Jakieś trzy razy zdarzyło mi się wypić sok z melona, więc no to jest naprawdę niewiele. Także można powiedzieć, że jestem na samych pomarańczach praktycznie. Od prawie trzech tygodni, jutro będą trzy tygodnie, także no jest to jak dla mnie dosyć długi czas i kiedyś nie pomyślałabym, że byłabym w stanie coś takiego zrobić.
E, ale wracając do tematu, e, co jeszcze chciałam powiedzieć? A, piję soki pomarańczowe i piję dwa soki dziennie. E, mam okno żywieniowe, które zaczyna się o godzinie dwunastej i które kończę o godzinie osiemnastej, czasami dziewiętnastej. E, rano, e, piję pierwszy sok, e, wieczorem drugi sok i te soki wynoszą około... Za, zaczynałam od siedmiuset mililitrów rano i wieczorem, a teraz jestem w takiej granicy pięćset do pięćset pięćdziesiąt i raczej więcej nie wypijam, e, więc to się powoli minimalizowało, mm, bo też czułam, że mój organizm mniej potrzebuje i w momencie, kiedy pijam dalej te siedemset mililitrów, e, to byłam jakby, mm, no nie powiedziałabym przejedzona, ale czułam, że to już jest za dużo, że jestem pełna po prostu tym sokiem i wystarczy mi dużo mniej, e, więc sobie zmniejszałam tę ilość powoli, aż doszłam do, e, do pół litra i to mi absolutnie na ten moment wystarcza, także wszystko jest okej. <laughs> I tak, em, ja w swoim procesie również wspomagam się, e, nalewkami ziołowymi i ziołami nerkowymi. Nalewki są na bazie alkoholu, e, i dwa razy dziennie wypijam je sobie w postaci takiego szota, rano przed pierwszym sokiem i wieczorem też już po wszystkim. E, do tego, mm, zioła nerkowe, które są w wersji parzonej, jak herbatka, i ja też sobie wypijam zaraz po nalewkach i wieczorem tak samo. E, więc jest to bardzo miłe doświadczenie, bo już dawno, dawno nie pijam herbaty, a teraz siedzę sobie tak codziennie rano i wieczorem, e, z kubeczkiem ciepłej herbaty. Bardzo jest przyjemne, bo te zioła, akurat te nerkowe w smaku też są bardzo fajne. E, także można je na spokojnie pić i, i wszystko jest okej. E, generalnie, mm, chciałam jeszcze powiedzieć o, o swoich jakichś takich fizycznych doświadczeniach. E, jeżeli chodzi o głód, bo myślę, że to jest dosyć ciekawe i pewnie wiele osób się zastanawia, e, to zupełnie szczerze mówiąc, głód czułam tylko pierwszego dnia i nie był to taki głód, że mnie tam gdzieś skręcało i miałam ochotę się najeść wszystkiego, ale po prostu było takie uczucie pustki w żołądku i takie, że jest coś inaczej niż zwykle, no coś bym jednak zjadła. E, natomiast no, po pierwszym dniu to minęło całkowicie i tak naprawdę do teraz można powiedzieć, że nie było takiej chwili, takiej sytuacji, w którym czułabym fizyczny głód. Bo oczywiście pojawia się głód emocjonalny, e, który jednak nie wynika z fizycznej potrzeby ciała, e, tylko z tej umysłowej, emocjonalnej, e, która chciałaby zajeść jakieś mm, emocje, myśli, które się pojawiają, a które są, e, niewygodne, nieprzyjemne, e, czy zmuszają nas do jakiejś konfrontacji, e, ze sobą. E, więc taki głód się pojawia i tego doświadczałam, e, doświadczam cały czas. Natomiast fizycznie, mm, nie jestem głodna w ogóle. Więc to a propos głodu.
Generalnie powiedziałabym, że w ciągu całego tego procesu moje samopoczucie było bardzo dobre. Nie było chyba takiej sytuacji, żebym ja się jakoś bardzo, bardzo źle czuła. Wydaje mi się, były takie dwa dni, kiedy bolały mnie mocno stawy, z którymi miałam przez całe życie bardzo duże problemy, więc też się tego spodziewałam. I to były takie dwa dni, kiedy rzeczywiście ja sobie tak leżałam, nic nie robiłam, bo czułam gdzieś te stawy, trochę wtedy się czułam, jakby mnie brała grypa, było mi zimno, nieprzyjemnie, natomiast potem to minęło i od tamtej pory już te stawy się nie odzywają. To było po pierwszym tygodniu, wydaje mi się, że ósmy, dziewiąty dzień mniej więcej. Um, mam też takie dni, kiedy jestem zmęczona po prostu bardzo i nic mi się nie chce. I jakby nie, nie mam ochoty na jakieś większe aktywności fizyczne, na jakieś wychodzenie, robienie czegoś, co by mnie miało zmęczyć. Po prostu jestem zmęczona i wolę sobie poleżeć, wolę iść wcześniej spać, pozwolić ciału, dać mu przestrzeń na regenerację i na odpoczynek, bo najwyraźniej tego właśnie potrzebuję, skoro takie odczucia do mnie przychodzą. Czasami rano szczególnie, rano szczególnie czuję, że bardzo dużo schodzi mi z zatok. Teraz już trochę mniej. W pierwsze dni rano jak się budziłam, to byłam tutaj cała zatkana, wszystko było zawalone. Teraz jest to bardzo leciutkie, albo czasami nawet już tego nie ma. Natomiast to wszystko bardzo dynamicznie się zmienia, więc możliwe, że jeszcze wróci. W każdym bądź razie jest to objaw detoksu, więc jak najbardziej przeze mnie pożądany. Mam tutaj notatki, dlatego sobie tak przeglądam. A miałam też bóle w nocy stawów, gdzie nie mogłam właśnie zasnąć, ponieważ w nocy czułam jakieś bóle tutaj kolan, bioder. Natomiast rano, kiedy wstawałam, to to już mijało po rozruszaniu się, po wypiciu tam pierwszego soku. Więc tak to było. Ósmy dzień mam tutaj zapisany i to też pamiętam, że ósmy dzień był bardzo, bardzo pozytywny. Ja się wtedy obudziłam i czułam się jak nowonarodzona. Było dużo pozytywnych myśli, dużo takiego pozytywnego czegoś w ciele i właśnie miałam siłę, miałam energię. Potem to się znowu tak wróciło do tego stanu lekkiego zmęczenia i takiego niecodziennego stanu. Co jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno mroczki przy szybkim wstawaniu. Nawet jak siedzę, nie muszę leżeć, wystarczy, że siedzę i szybko wstanę, to mam taki... No mroczki mi się pojawiają przed oczami, przez chwilę tracę jakby obraz i potrzebuję albo wolno wstawać, albo chwilę sobie tak postać w miejscu i to uspokoić. Um, Zaczęłam ćwiczyć jogę. Dzisiaj jest w sumie trzeci dzień takiej regularnej tej jogi, ale bardzo czuję w ciele, że potrzebuję po prostu ruszać je, natomiast nie w taki sposób mocno aktywny, typu jakieś biegi, fitness, tylko właśnie joga jest idealna w tym momencie, gdzie jest to fajne rozciąganie, fajne rozciąganie, fajna taka ruch, ruch po prostu z ciałem. Uwaga dla tego ciała, która nie jest też w żaden sposób gdzieś y, mocno męcząca. Y, zaczęłam też medytować i bardzo, bardzo sobie cenię i bardzo Wam polecam podczas postu sokowego medytację, bo widzę na swoim doświadczeniu, że jest ona kompletnie inna niż na jedzeniu gotowanym i mi bardzo łatwo przychodzi, gdzie kiedyś miałam problemy z tym, bo przychodziło dużo myśli, dużo jakichś takich w ciele niedogodności, natomiast na sokach to jest kompletnie zminimalizowane i mi bardzo, bardzo przyjemnie się medytuje i dużo fajnych rzeczy przychodzi podczas takich medytacji. Um, tak, chciałam jeszcze powiedzieć, że ósmego dnia włączyłam nalewki, czyli od pierwszego do siódmego dnia byłam tylko na sokach yy, i na wodzie. Yy, natomiast ósmego dnia dołączyłam zioła nerkowe i dołączyłam nalewki, o których już wcześniej Wam mówiłam. Yy, I czułam różnicę, ponieważ yy, zaczęłam czuć różne takie... Przede wszystkim właśnie wtedy wyłączyły mi się te bóle stawów, a biorę też nalewki na stawy. Yy, I zaczęłam czuć różne ruchy w jelitach. Yy, mam też nalewkę na żołądek i jelita i stąd właśnie to. Yy, zauważyłam, że mocz zrobił się dużo bardziej mętny, czyli nerki zaczęły filtrować lepiej. To też się wydarzyło już po włączeniu nalewek. Na ten moment ta filtracja nerek jest taka sobie, ale mam też w planach robić okłady z olejku rycynowego, więc zobaczymy, jakie będą efekty i na pewno Wam o tym opowiem, bo mam w planach nagrać jeszcze jakieś filmiki na ten temat. Zobaczymy, ile będę na tym poście, bo ja sama jeszcze nie wiem, nie mam na to planu. I tak, wydaje mi się, że to jest wszystko z takich technicznych rzeczy, o których chciałam powiedzieć. Robię też lewatywy, myślę, że to jest ważne i uważam, że one na poście sokowym są wyjątkowo, wyjątkowo ważne, bo inaczej po prostu to wszystko, co macie w jelitach, cały ten syf, te złogi, to co tam latami gniło, zostaje tam. Natomiast lewatywa no, pozwala usunąć to, pomóc organizmowi oczyścić Oczyścić te wszystkie złogi i to, co tam zalega, a mogłoby już sobie wyjść, mogłoby się już usunąć. Także lewatywy też bardzo polecam i jest to naprawdę, nie jest to jakieś nieprzyjemne. Wydaje mi się, że jest to też kwestia przyzwyczajenia się i uczucie takiej czystości jelit, które gdzieś tam potem następuje, jest bardzo fajne i myślę, że warto choćby po to przeprowadzić lewatywę na poście sokowym. I robiąc lewatywę, trzeba być przygotowanym na to, że czasami samo jej przeprowadzenie może być niekomfortowe czy lekko nieprzyjemne na początku i no, wychodzą z jelit różne rzeczy, tak? Wychodzą złogi, wychodzi śluz, to wszystko śmierdzi. Ym, I to mi też pokazuje, jak bardzo, jak wiele w tych jelitach gdzieś tam siedzi przez te wszystkie lata, ponieważ na dwudziestym dniu postu sokowego, robiąc lewatywę, te jelita dalej się oczyszczają. Także my nawet nie zdajemy sobie sprawy, w większości, większość społeczeństwa nie zdaje sobie sprawy, yy, ile złogów jest w jelitach, co oni tam noszą, co tam trzymają. Więc lewatywy są absolutnie świetne. I ja wiem, że to jest taki temat, który w wielu osobach może budzić taki, takie zmieszanie, taką niechęć, że tak no, no nie do końca. Natomiast jest to absolutnie ludzkie i jakby nie widzę powodu, żeby o tym nie mówić, żeby się na ten temat nie wypowiadać, bo ludzie robią to od dawna, przynosi to super efekty i to jest to samo jak inne jakieś zabiegi, które mają na celu oczyścić organizm. Także w dodatku, że efekty są pozytywne i robimy to w celu jakby pozytywnym, w celu zadbania o siebie, jest to jak najbardziej okej, w porządku, nawet więcej niż okej i w porządku. Yy, W dodatku, jeżeli robimy to w zgodzie ze sobą, tak? Bo oczywiście rozumiem, że czasami ktoś może mieć kompletną blokadę, blokadę, nie czuć tego, nie chcieć, albo po prostu czuć, że nie jest to dobre dla jego organizmu na ten moment i to też jest okej. Ym, ale to wszystko jak czujecie, bo najważniejsze jest właśnie podążanie za swoją intuicją i za tym, co czujecie. Ona was najlepiej prowadzi, także we wszystkim tak naprawdę podczas takiego procesu, nawet w wyborze soków, które chcecie pić. Ja na przykład kompletnie nie mam ochoty na zielone soki, pomimo tego, że mam gdzieś tam wiedzę, że mają one super dużo minerałów i są super regenerujące, ale jak myślę teraz o zielonych sokach, to po prostu nie mogę. Dlatego idę w pomarańcze, bo pomarańcze czuję i czuję, że mam na nią ogromne, ogromną ochotę.
Także ufam sobie po prostu i swojemu organizmowi, swojej intuicji w tej kwestii. I Wam też to bardzo polecam. Chciałam się jeszcze odnieść do właśnie wyciskarki, bo powiedziałam, że nie mam wyciskarki. I jak to u mnie wygląda? Mam wyciskarkę ręczną do pomarańczy, z której korzystam. Wyciskam na niej sok z pomarańczy, po czym przecedzam go przez sitko. I to jest cała filozofia zrobienia soku z pomarańczy bez takiej wielkiej elektrycznej wyciskarki. Moja ręczna jest akurat elektryczna, natomiast można też kupić taką zwykłą, nie elektryczną, tylko ręczną po prostu i to też jest bardzo proste, nie zajmuje jakoś dużo czasu. Jeżeli chodzi o inne soki, na przykład sok z melona, no to mój patent jest taki, że ja to po prostu blenduję w blenderze takim kielichowym, dużym, ale jeżeli nie macie, to może to też być blender ręczny, na spokojnie. I przecedzam po prostu przez pieluszkę tetrową, czyli taki materiał bardzo drobny. Zajmuje to chwilę, natomiast ten sok wychodzi klarowny i jest bardzo w porządku. I jeżeli robię to w ten sposób, to wtedy wyciskam więcej tego soku, żeby no nie musieć powtarzać za każdym razem. Yy, Także polecam takie sposoby, bo jeżeli chcecie wejść na post sokowy, a nie macie wyciskarki, to myślę, że to jest fajny patent, fajna opcja i możecie to zrobić, nie musicie kupować nie wiadomo czego. Ym... Wiem, że jest chaotycznie, ale <laughs> chciałam jeszcze powiedzieć, że a propos soków, które piję, że ja swoje soki rozcieńczam pół na pół z wodą. Myślę, że jest to istotne. I co daje takie rozcieńczenie? Po pierwsze, takie rozcieńczenie jest dobre dla osób, którym zależy na schudnięciu, na zrzuceniu wagi. Ja akurat nie jestem w gronie tych osób, ale myślę, że to może być yy, istotna informacja. Yy, Po drugie, to też wzmaga proces detoksykacji, że ten sok jest rozcieńczony z wodą. A po trzecie, kiedy robiłam raz post na sokach, to był krótki post, czterodniowy, i piłam soki nierozcieńczone z wodą. Piłam po osiemset mililitrów soku, na przykład z pomarańczy, i tam był tylko sok z pomarańczy. I w tym momencie wycisk- wyciskałam do takiego soku na przykład sześć siedem pomarańczy i piłam to naraz. No oczywiście popijam sobie gdzieś tam, ale generalnie praktycznie naraz, tak? I w takim soku jest bardzo dużo cukru, bo kiedy normalnie jem pomarańcze, to nie jestem w stanie zjeść, zjeść ich naraz aż tyle, nie zjem siedmiu pomarańczy. No chyba że jestem bardzo głodna, ale generalnie <laughs> zazwyczaj tyle nie jem.
Yy, I po prostu organizm dostaje bardzo duży skok cukru bez błonnika. I jest to nienaturalne. Dlatego ja wyciskam sok na przykład na ten moment z dwóch, trzech pomarańczy i rozcieńczam go z wodą, żeby była odpowiednia ilość tego nawodnienia płynu, natomiast sam sok jest zrobiony z takiej ilości pomarańczy, którą ja rzeczywiście normalnie jestem w stanie zjeść. Poza tym to jest post. I dla mnie nie do końca nawet chodzi o to, żeby się najeść, tak? Tylko, znaczy ja jestem najedzona, nie czuję głodu, tak jak mówiłam, ale jest to rodzaj postu. Dlatego podczas niego ilość tego spożywanego jedzenia, picia, płynów yy, może być dużo mniejsza niż na co dzień. Yy, więc to chciałam tak wspomnieć a propos rozcieńczania tych soków. I co jeszcze z takich rzeczy emocjonalnych. Post na sokach jest yy, doświadczeniem fizycznym, jak i duchowym, emocjonalnym, ponieważ z mojego doświadczenia, z tego co ja teraz obserwuję, dla mnie wszystkie te fizyczne procesy i jakieś nieprzyjemności są dużo mniej nieprzyjemne niż te procesy psychiczne, które u mnie zachodzą, dlatego że to one u mnie grają główną rolę i mi przychodzi bardzo dużo myśli, pojawia się dużo stanów emocjonalnych, które są czasami trudne, a przez które no, trzeba przejść. Od razu włącza się myśl o ucieczce. Zauważyłam, że kilka razy, kiedy miałam taki gorszy stan, pierwsze co, pojawiła mi się taka koncepcja, dobra, to ja kończę ten post sokowy, ja już wychodzę. Zjem sobie tam dzisiaj wieczorem sobie zrobię jakiś, jakieś smoothie, a jutro już zaczynam, zjem melona i kończę to. Pojawia się jakiś problem emocjonalny i mamy w głowie zapisane coś takiego, że pierwszym i najlepszym rozwiązaniem jest jedzenie, po prostu ucieczka. Ucieczka emocjonalna od tego, co przychodzi, bo jedzenie tak naprawdę nie rozwiązuje tego problemu. Ten problem, on dalej tam jest, te myśli dalej są, ale poprzez to, że ja zjem, jakby zajem to na chwilę, tak? Będę miała jakąś przyjemność z tego, że sobie coś tam jem, gryzę i na chwilę gdzieś tam, na krótką chwilę te problemy gdzieś tam znikną, te myśli, natomiast one później wrócą i to jest taki niekończący się proces uciekania przed tym. Natomiast na poście sokowym, kiedy ta nasza głó- nasz główny sposób ucieczki, który jest na, chyba największym, największą ucieczką na całym świecie, bo wszyscy ludzie, większość ludzi ucieka właśnie w jedzenie i nawet o tym nie wie, że są uzależnieni od jedzenia, yy, zostaje nam odebrany na poście sokowym, to my się czujemy czasami nieswojo i nie wiemy, co zrobić, bo nagle okazuje się, że z tymi myślami, z tymi emocjami trzeba się skonfrontować. Trzeba usiąść i ich posłuchać i zobaczyć, o co chodzi.
że przychodzą jakieś sygnały, że może warto coś zmienić, albo ej, tu jest część ciebie, na którą nie zwracałaś uwagi, zwróć na mnie uwagę teraz. I nie możesz uciec w jedzenie, więc jesteś w sytuacji, w której albo zwrócisz na to uwagę i albo się tym zajmiesz, albo przez to przejdziesz, skonfrontujesz się z tym, albo będziesz się bardzo męczył, bo to będzie się cały czas pojawiało. I właśnie takie rzeczy na przykład do mnie przychodzą. I jestem za to wdzięczna, bo naprawdę dużo rzeczy zauważyłam i <laughs> których wcześniej nie widziałam i przede wszystkim właśnie ten mechanizm, w którym to jedzenie jest tak ogromną ucieczką, ale ta ucieczka nie ma sensu, bo nigdy nie ucieknie się przed tym, ponieważ to wszystko jest w nas, te myśli, te emocje i one cały czas tam będą. Jeżeli nie wyjdą teraz, to wyjdą kiedyś. Oczywiście można dalej uciekać w filmy, nie wiem, w gry komputerowe, w seriale, w ludzi. Natomiast no jednak to jedzenie, tak z mojego doświadczenia, jest tym, jest tym głównym elementem, w którym, w który bardzo łatwo uciec wszystkim. Mi szczególnie, ponieważ ja przez naprawdę całe życie, mogę powiedzieć, byłam uzależniona mocno od jedzenia. Dlatego też powiedziałam gdzieś tam na początku, że jest to dla mnie niesamowite, że weszłam w ten proces i że jestem dwudziesty dzień na sokach, gdzie kiedyś jakby ktoś mi o tym powiedział, to chyba bym go wyśmiała dosłownie. A na pewno bym nie uwierzyła, że takie coś może się wydarzyć, a jednak może, także no jest to niezwykłe, naprawdę. I chyba będę kończyła. Prawdopodobnie wyszło bardzo chaotycznie, ale dopiero zaczynam swoją przygodę z nagrywaniem, także myślę, że będę nad tym wszystkim pracowała. Piszcie w komentarzach, jak macie jakieś pytania, ja nagram na pewno jeszcze jakieś materiały dotyczące tego. I tak, i polecam Wam bardzo post sokowy. Oczywiście, jeżeli tak czujecie, jeżeli czujecie, że macie teraz na to przestrzeń, że to jest dobry moment, to jest to niezwykłe doświadczenie i nie ma się czego bać. <laughs> Jeżeli się boicie, nie ma też sensu na niego wchodzić, bo jeżeli zrobicie to z lękiem, to ten lęk gdzieś Wam potem wyjdzie podczas tego procesu. Natomiast z takim pełnym zaufaniem to wszystko jest w porządku. Właśnie to pełne zaufanie też jest bardzo ważne, bo jeżeli przydarza się taka rzecz, jak na przykład powiedziałam, że zaczęły mnie totalnie boleć stawy, ale tak naprawdę bardzo, bardzo mocno, jak już dawno mnie nie bolały, bo gdzieś w momencie, kiedy ja przeszłam na surowe jedzenie, moje bóle stawów kompletnie się wyciszyły, natomiast na poście sokowym to wszystko wróciło. I jeżeli nie mam zaufania do procesu, to zacznę panikować i zacznę myśleć, kurczę, co się dzieje, coś jest nie tak, czegoś mi brakuje i umysł już, wiecie, pofrunie. Natomiast jeżeli ja mam zaufanie do tego procesu, to ja się nie boję, ja po prostu to przyjmuję. Okej, organizm się oczyszcza, to jest detoks, tak ma być. Organizm wie, co robi.
I proces detoksykacji nie musi być przyjemny, bo całe to jedzenie, cały ten syf, który przez lata w siebie wrzucaliśmy, ja już nie mówię o jedzeniu gotowanym, ale mówię o chemii, o nabiale, o mięsie, o papierosach, o alkoholu, w jakichś przypadkach o innych używkach. To wszystko jest w organizmie i organizm musiał to przez siebie przerzucić, musiał to strawić, musiał coś z tym zrobić. I te wszystkie toksyny, one się tam odłożyły. Przez to, że tych toksyn było coraz więcej, to limfa, która powinna je na bieżąco wyrzucać, przestała je wyrzucać, przestała z nimi cokolwiek robić, nerki przestały z nimi cokolwiek robić. Więc to wszystko tam siedzi. I kiedy wychodzi, no to może boleć. Natomiast e, efekty, jakie są po tym, kiedy to już wyjdzie, są absolutnie warte e, tych chwil nieprzyjemności, tych chwil ty, tego mniej pozytywnego stanu, kiedy się źle czujemy. Ale w takim zaufaniu i zrozumieniu tego, to tak naprawdę te nieprzyjemne stany są przyjemne, bo ja na przykład cieszę się za każdym <laughs> razem, kiedy rano się budzę i mam całe zatoki zawalone, czy kiedy czuję, że coś mnie tam boli, bo wiem, że coś się rusza, wiem, że coś się dzieje i wiem, że ciało pracuje, żeby polepszyć swój stan. Yy, także tak, i to chyba tyle. Yy, dziękuję Wam bardzo <laughs> za obejrzenie, dzięki, że jesteście i mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Yy, I tak, do zobaczenia w przestrzeni i trzymajcie się cieplutko, róbcie to, co czujecie, soczkujcie, jedzcie owocki, yy, spożywajcie dużo surowego, bo to jest życie i to jest moc, siła i energia. I pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.